Witajcie! Dzisiaj przygotuję dla Was dietetyczny deser, jakim są pieczone jabłka z nadzieniem z żurawiny i twarogu. Zaczynamy od przełożenia do miseczki twarogu, przesypujemy do niego dwie łyżki suszonej żurawiny, a także łyżkę cukru i to wszystko za pomocą łyżki lub widelca musimy rozdrobnić i bardzo dokładnie ze sobą wymieszać. W międzyczasie możemy już nastawić piekarnik góra-dół na 190 stopni. Jabłka umyłam i przekroiłam na pół. Teraz za pomocą łyżeczki usuwam gniazdo nasienne. W jednych jabłkach wychodzi to łatwiej, w innych troszeczkę trudniej, ale na pewno sobie poradzicie. Przygotowałam już też naczynie żaroodporne. Wypełniam jabłka czubato masą twarogowo-żurawinową i wykładam ciasno do naczynia żaroodpornego, układając je obok siebie, aby masa nie wypadła. Tak przygotowane jabłka piekę w 190 stopniach przez 30 minut. Po tym czasie podaję, dopóki są jeszcze ciepłe. Tak się prezentują, a po więcej przepisów zapraszamy na www.jedzonko.blogspot.com. Życzymy smacznego. Pozdrawiamy!